I lecimy z Hot 16 Challenge. Tak, raz. Medycyna, medycyna, czasem człowiek zapomina, inne rzeczy ma na głowie, o szlachetne nie dba zdrowie, nim je straci. To się nigdy nie opłaci. Jeśli jesteście kumaci, każdy coś od siebie wpłaci, no bo zapobiegać mądrzej, zatem wpłaćcie swe pieniądze. Wpłacę ja, wpłacisz ty, wyjdźmy z tej ostrej gry, tu nieważna polityka, trzeba cenić ratownika, choćbyś choroby unikał. Ona wszystkich nas dotyka. Wszystkich nas dotyka. Tak. A tym razem nominuję wszystkie zaangażowane i chętne do grania i śpiewania i rapowania dzieciaki oraz pana Marka Żylewskiego. Dziękuję, do zobaczenia i wpłacajcie pieniądze.